Bracia o różnych pasjach i kompetencjach wspólnie rozwijają firmę specjalizującą się w izolacjach budynków, dbając o każdy detal. Reportaż z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, stworzony z myślą o Facebooku i Instagramie, nagrany smartfonem, prezentujemy w oryginalnych jego proporcjach, aby zachować pierwotną jakość obrazu.
To co, lecimy z tym reportażem?
Lecimy! Zajmujemy się od dziewięciu lat izolacjami natryskowymi oraz izolacjami nadmuchowymi.
No, jesteśmy braćmi, działamy wspólnie od kilkunastu lat i, i wspólnie się uzupełniamy.
Staramy się znajdywać i po, pozyskiwać klientów w obrębie Poznania, żeby to było jednak jak najbliżej, jak najszybciej.
No, głównie w budynkach mieszkalnych, czasem w budynki usługowe, przemysłowe, ale w większości naszymi klientami są osoby indywidualne budujące domy jednorodzinne.
W naszym biznesie najważniejsza jest jakość i stuprocentowe zadowolenie klienta.
No to fakt, jesteśmy zboczeni na punkcie jakości, uwielbiamy pozytywne opinie, dokładamy wszelkich starań, żeby sobie na nie zasłużyć i, i fakt, pozytywne opinie, zadowolenie klientów to jest to, co nas napędza do dalszego działania. Izolacja nawet trzydzieści centymetrów. Te belki prawdopodobnie też do zabezpieczenia będą.
Nasza współpraca zaczęła się, kiedy miałem osiemnaście lat. Zaczęliśmy w branży motoryzacyjnej.
Zawsze chcieliśmy mieć jakąś drugą nogę biznesu, tak żeby to było stabilne, a ja byłem akurat w trakcie budowy domu i tak wynaleźliśmy sobie izolacje natryskowe, w której bardzo fajnie się odnaleźliśmy. E, tak, pierwsza realizacja izolacji, którą wykonaliśmy, była na moim domu, który budowałem, zakończyła się sukcesem, także poszliśmy dalej.
Najpierw dochodzi do kontaktu telefonicznego, następnie bardzo mocno idziemy w kierunku spotkania na miejscu inwestycji, żeby klient mógł poznać nas jako fachowców i profesjonalistów w tej branży. Następnie wykonujemy ofertę na podstawie pomiarów wykonanych na inwestycji u klienta.
Młody, widziałeś?
Nie łączymy w ogóle ich. W biznesie wygląda to zupełnie inaczej niż w hobby. Tutaj się świetnie uzupełniamy, każdy wie, co ma robić. I ja jestem od typowo spraw technicznych, Patryk od spraw biurowych, fakturowych.
No czasami zdarzają się sytuacje, że występuje jakaś awaria w maszynie na, na miejscu inwestycji i Damian często jest w stanie tę awarię usunąć na miejscu, a ja w tym czasie muszę z klientem tak dogadać, że będzie jakaś zmiana terminu albo delikatna obsuwa w wykonaniu.
Myślę, że ma to bardzo duży wpływ, no bo jednak jesteśmy po jednych rodzicach, e, także charaktery na pewno są podobne i, i, i na tym, i pod tym względem się świetnie dogadujemy.
Też jestem tego zdania, uważam, że nam to bardzo pomaga, to nasze podobne podejście i myślę, że tym naszym podejściem co do detali zarażamy również naszych pracowników. Zaakceptowali tą ofertę na spółdzielni. Chcesz ci pomóc? Ta robota jest podobna do tego dachu płaskiego, co ostatnio robiliśmy.
Żółtą folię rozkładamy po to, żeby podczas natrysku piana nam pod wpływem wiatru nie leciała na pobliskie dachy, samochody i wszystko, co może się znaleźć na jego drodze. Najważniejszy jest zgrany zespół i dobra, dobra organizacja pracy.
No super, poradzili sobie z tym bardzo trudnym zadaniem, także jesteśmy pełni podziwu. Praktycznie jest jej brak. Od wielu lat mamy stały zespół, także jak ktoś u nas pracuje, to, to są to relacje długoterminowe.
Musi być w stu procentach samodzielny, e, musi wiedzieć, co ma robić w, da- w danej chwili, powinien po sobie zostawić porządek i tyle.
Zaangażowanie i dbałość o szczegóły. Zaangażowanie i dbałość o szczegóły. A ponieważ klienci chcą mieć jak najlepsze usługi i my staramy się sprostać ich oczekiwaniom. No, w naszej branży to znaczy odpowiednio zabezpieczyć inwestycje, żeby nic nie uległo zniszczeniu, yy, wykonać izolację poprawnie, równo i estetycznie, tak aby spełniała swoje parametry i pozwoliła na utrzymanie komfortu termicznego w budynku.
Zimą na pewno na poddaszu ma ciepło, e, latem z kolei chłodno.
No, ponieważ niezadowolenie z niskiej jakości trwa znacznie dłużej niż radość z niskiej ceny.
Jedziemy na pomiar do kurnika.
E, musimy zmierzyć wilgotność drewna, no, zmierzyć jeszcze raz powierzchnię dokładną do wykonania, termin realizacji za około miesiąc.
W czystej teorii realizacja jak każda inna, ale każdy klient dla nas jest indywidualnie obsługiwany, więc trzeba do niego podejść wyjątkowo.
Ja już na tej budowie raz byłem, bodajże w marcu, także wiem, że na pewno do zawinięcia są drewniane belki poziome, gdyż będą widoczne przy wysokich sufitach w salonie. Są też metalowe dwuteowniki, które prawdopodobnie będą widoczne, więc też będą wymagały zabezpieczenia. Także jest kilka elementów, na które trzeba zwrócić szczególną uwagę.
Na dzień dobry.
IzolPoznań? Weźcie, przyjedźcie tutaj, bo próbuję zbadać wilgotność drewna, ale za wiele mi to nie mówi, także jesteście potrzebni.
Ściągaj kombinezon, my jesteśmy od tego. Daj sprawdzę, co tam masz.
Eee, no właśnie ta, weź mi to, bo ja tutaj próbuję to wbijać, to jakieś procenty mi pokazuje. Nie wiem, pokaz, weź zobacz w ogóle ile tych procent pokazuje.
Jasne, już, już sprawdzamy.
Mi raz trzynaście, raz czternaście.
No masz faktycznie trzynaście przecinek osiem procent drewna wilgotności, także spokojnie można działać.
A, czyli jest okej.
Tak, deskowanie dwanaście i pół, także no spokojnie można działać. Także myślę, że możemy termin umawiać za jakiś miesiąc. Musimy tylko jeszcze temat przegadać e, kwestii, wiesz, widoczności może tych dwuteowników, bo pewnie chcesz je mieć widoczne, więc my je sobie zabezpieczymy. No i tam nad salonem te belki poziome też zabezpieczymy, żeby tam wszystko ładnie wyszło, nie?
No dobra, czyli co ja jeszcze muszę zrobić, żebyśmy ruszyli? To już za miesiąc.
E, tak jak rozmawialiśmy już wcześniej przez telefon, musisz dogadać, żeby tobie wieszaki do profili pomontowali.
No. A, i to wszystko.
Tak, i my działamy.
Czyli wieszaczki za miesiąc wjeżdżacie, ile to będzie trwało? Cała praca?
Dla nas to jest tak naprawdę jeden dzień roboty.
Jeden dzień roboty?
Jeden dzień roboty.
I już mam ciepełko?
Tak jest, szybka akcja.
No, no i pasuje robota. Czyli za miesiąc się widzimy.
Tak jest.
Do zobaczenia panowie, dziękuję.
Nie wymyślaj, chcę Ci opowiedzieć trochę o patronach Poznania, o herbie, pokazując przy okazji kilka fajnych miejsc w Poznaniu.
Mówiłem ci przecież, że ja tego nie kupuję. Co patroni Poznania mają wspólnego z IzolPoznań?
Obiecałem Wejnie, że wejdziemy w projekt.
Ale to ty obiecałeś, nie ja obiecałem.
Damian, poświęć temu pół godziny, zobaczysz, będziesz mega zadowolony z efektu.
Pół godziny, tak? Mamy na to pół godziny.